Odbyło się kolejne walne zgromadzenie członków stowarzyszenia, które zatwierdzało plan finansowy na rok przyszły i również plany związane z, z realizacją zadań przez stowarzyszenie w roku dwudziestym trzecim. Między innymi również była mowa o aktualnej sytuacji finansowej samorządów, o zatwierdzonym już programie dla Pomorza Zachodniego na nową perspektywę finansową, więc takie kwestie przyszłościowe, perspektywiczne, e, które stoją przed stowarzyszeniem i przed samorządami.
Spotykamy się w ramach Szczecińskiego Obszaru Metropolitalnego bardzo często, dlatego że współpracujemy w ramach gmin sąsiadujących ze sobą. Mamy specjalny program unijny, z którego wszyscy tak naprawdę korzystamy, a więc tych tematów do rozmowy jest bardzo, bardzo dużo. Pierwszy to oczywiście Szczecińska Kolej Metropolitalna, która niestety z pewnymi poślizgami po stronie P K P, ale przez samorządy jest realizowana na bieżąco, a zatem mamy nadzieję, że w końcu będzie integrowała transportowo Szczecin i naszych sąsiadów. Natomiast oczywiście mamy jeszcze projekt w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych. Dyskutujemy o tym. Jeszcze są ostatnie oszczędności, które są przekazywane między innymi także dla Szczecina na dofinansowanie projektu zakupu autobusów.
Rok dwudziesty drugi kończy się z taką ulgą, <laughs> pewnego rodzaju zadowoleniem, że to, co się udało, no to jest, z tego jesteśmy wszyscy zadowoleni. Jednakże trudności ogromne z planowaniem przyszłości. To było to największe wyzwanie, które teraz w tej drugiej połowie roku dwudziestego drugiego było realizowane, aby spiąć finansowo. Rok dwudziesty trzeci to taka właśnie końcówka zupełnie tej perspektywy finansowej i kończenie inwestycji, które jeszcze, e, są w, w realizacji. Małe projekty będą zrealizowane od nowa, łącznie z projektowaniem w roku dwudziestym trzecim, po to, żeby wykorzystać wszystkie finanse, które były do dyspozycji samorządów. Wszystko jest, e, jak najbardziej pod kontrolą, według, e, ściśle określonego harmonogramu. Żadna złotówka nie zostanie zmarnowana.